Piąta planeta była bardzo interesująca. Była z nich wszystkich najmniejsza. Miejsca było na niej w sam raz na uliczną latarnię i latarnika. Mały książę nie był w stanie pojąć, do czego mogli służyć latarnik z latarnią uliczną gdzieś w przestworzach, na planecie bez domów i mieszkańców. Jednakże pomyślał. Być może dobrze, że ten człowiek jest absurdalny, aczkolwiek nie tak absurdalny jak król, próżny, biznesmen czy pijak. Przynajmniej jego praca ma jakiś sens. Kiedy zapala swą latarnię, to jakby za jego sprawą rodziła się następna gwiazda lub nowy kwiat. Wygaszenie latarni usypia kwiat czy gwiazdę. To bardzo ładne zajęcie. To naprawdę pożyteczne, bo to jest ładne. Wylądowawszy na planecie, pozdrowił latarnika z szacunkiem. Dzień dobry, dlaczego właśnie zgasiłeś latarnię? Taką mam instrukcję, odparł latarnik. Dzień dobry. Co to jest instrukcja? Że należy zgasić moją latarnię. Dobranoc. I ponownie ją zapalił. Ale dlaczego teraz ją zapaliłeś? Taką mam instrukcję, odparł latarnik. Nic nie rozumiem, przyznał mały książę. A co tu jest do rozumienia, powiedział latarnik. Instrukcje to instrukcje. Dzień dobry. I zgasił latarnię. Potem obtarł czoło chusteczką w czerwone kwadraciki. Mam tu okropną pracę. Kiedyś była sensowna. Gasiłem rano, a zapalałem wieczorem. Miałem resztę dnia na odpoczynek, a resztę nocy na sen. Instrukcję zmieniono od owego czasu? Instrukcja nie została zmieniona, rzekł latarnik. Na tym polega dramat. Instrukcja nie zmieniła się, a planeta z roku na rok obraca się coraz szybciej. No i? Spytał mały książę. No i teraz, kiedy obraca się raz na minutę, nie mam już ani sekundy odpoczynku. Zapalam i gaszę raz na minutę. Ależ to śmieszne. Dzień trwa u ciebie jedną minutę. To nie jest wcale zabawne, rzekł latarnik. Nasza rozmowa trwa już miesiąc. Miesiąc? Tak, 30 minut, 30 dni. Dobranoc. I znów zapalił latarnię. Mały książę poczuł, że polubił tego latarnika, tak oddanego swym instrukcjom. Wspomniał zachody słońca, których poszukiwał swego czasu, przesuwając się z krzesłem. Chciał być pomocny nowemu przyjacielowi. Wiesz, wiem co zrobić, żebyś mógł odpoczywać, kiedy zechcesz. Cały czas tego chcę, rzekł latarnik. Bowiem można być jednocześnie oddanym pracy i leniwym. Mały książę kontynuował. Twoja planeta jest tak mała, że trzema krokami możesz ją obejść. Musisz maszerować dosyć wolno, aby stale znajdować się w słońcu. Kiedy będziesz chciał odpocząć, będziesz maszerować. A dzień będzie trwał tak długo, jak zechcesz. To mi da niewielką korzyść, rzekł latarnik. Sen jest tym, co kocham najbardziej w życiu. To pech, powiedział mały książę. To pech, zgodził się latarnik. Dzień dobry.
I zgasił swą latarnię. Ten z nich, mówił sobie w duchu mały książę, idąc dalej w drogę, ten z nich zostałby wzgardzony przez wszystkich pozostałych, króla, próżnego, pijaka i biznesmena. Jednakże jedynie on nie wydaje mi się śmieszny. Może dlatego, że zajmuje się czymś innym niż tylko samym sobą. Westchnął z żalem i pomyślał jeszcze. Ten z nich jest jedynym, który nadałby się dla mnie na przyjaciela, lecz jego planeta jest naprawdę zbyt mała. Nie ma na niej dosyć miejsca dla dwóch osób. Mały książę nie ośmielił się jednak przyznać, że rzecz, którą byłoby mu najbardziej za żal pozostawić na tej błogosławionej planecie, stanowiły 1440 zachody słońca w ciągu 24 godzin.